Ta matka nagle znalazła zdjęcie martwego 10-letniego dziecka, to była jej córka na internetowym portalu, która nagle stała się małą internetową celebrytką, a także została córką jej najlepszej przyjaciółki. Myślała, że zbytnio tęskni za swoją córką i źle widzi. Ale gdy naprawdę zobaczyła twarz córki swojej najlepszej przyjaciółki, z którą nie miała kontaktu przez lata, zdała sobie sprawę, że naprawdę wyglądała tak samo jak jej własna córka. Była zdezorientowana. Co tu się dzieje? Aby się wszystkiego dowiedzieć, skorzystała z okazji, gdy jej najlepsza przyjaciółka nagle poprosiła ją o odebranie jej córki ze szkoły. Zaprosiła swoją dziewczynę i jej chłopaka do domu. Mary od razu zapytała o swoją córkę, ale Anna wyjaśniła, że jej córka została adoptowana przez nią. Ale intuicja Mary mówi jej, że to nie jest takie proste. Jak się okazuje, następnego dnia, gdy znów przyszła odebrać dziewczynkę, ta została przypadkowo potrącona na ziemię przez koleżankę ze szkoły. W ten sposób odkryła, że znamię na ramieniu dziewczynki było takie samo jak u jej własnej córki. Nie tylko było w tym samym miejscu, ale także wyglądało identycznie. Czy mogła to być naprawdę jej martwa córka? 10 lat temu córka